Nie ma.
Dziś, kiedy płacimy za ropę i gaz, płacimy tak naprawdę Putinowi za jego wojnę. To jest mój apel o sankcje, mówił w Gościu Wiadomości premier Mateusz Morawiecki.
Oni tam potrzebują tego, żeby ci nasi szanowni, znakomici partnerzy z Zachodu zamknęli w szufladach swoje kalkulatory, a otworzyli swoje sumienia. Otworzyli swoje sumienia i spojrzeli na to, co się dzieje, można powiedzieć tutaj w środku Europy, w trzeciej dekadzie XXI wieku. I te zniszczenia, ten atak na szpitale położnicze, na szpitale w ogóle, na szkoły, to jest coś tak barbarzyńskiego, że powinni naprawdę przestać zasilać machinę wojenną Putina. To jest mój apel o sankcje. To jest mój nie tylko apel, nasze działania dyplomatyczne na forum europejskim, przede wszystkim Rady Europejskiej, po to, żeby te inne kraje przesuwały granice zgody na kolejne sankcje. I to dobra wiadomość, że ten kolejny pakiet sankcyjny już teraz pęcznieje, jest budowany i on będzie coraz bardziej miażdżący dla Rosji. Dziś, kiedy płacimy za ropę i gaz, płacimy tak naprawdę Putinowi na jego wojnę. I z tego sobie wszyscy muszą zdawać sprawę. Dlatego najwyżej podnosimy właśnie ten aspekt, ten, żeby przestać kupować ropę i gaz, a zwłaszcza ropę, bo to w bardzo krótkim czasie można wykonać. Polska była dużo bardziej zapobiegliwa. Konkretnie rzecz biorąc, panie redaktorze, rząd Prawa i Sprawiedliwości, bo to my rozpoczęliśmy 5-6 lat temu budowę gazociągu bałtyckiego. Ten gazociąg do Norwegii został zbudowany, praktycznie w tym roku już zacznie funkcjonować. A to oznacza, że Polska będzie niezależna pierwszy raz od gazu rosyjskiego. Terminal LNG, którego początek to rok 2006-2007, prezydent Lech Kaczyński. To wszystko uniezależnia nas od gazu rosyjskiego. Oni niestety są tam na zachodzie Europy dużo bardziej zależni, ale i tak popychamy ich w kierunku takim, aby zdobywali gaz na całym świecie i uniezależniali się jak najszybciej od Rosji.
Prezydent Stanów Zjednoczonych Joe Biden